Witam serdecznie, z tej strony Nina, a na ekranach moja rozsada pomidorów. Miałam nie robić aktualizacji, dopóki dąbek no, już nie podrośnie, chyba że mnie czymś zaskoczy. No i mnie zaskoczył. Takie coś sobie wypuścił i tam też. I to jest fajnie. To jest bardzo fajnie. No, a to są moje pomidorki z dechlotki. Moja konstrukcja z półki na buty. Mój pomysł. I tak samo tutaj. Z innej półki przyciętej na wymiar. Znaczy na wymiar. Była za długa, to przycięta. No, to są moje konstrukcje. Ja powinnam chyba na Politechnikę pójść z moimi pomysłami. Jakby to powiedzieć, do lata to ja tu będę miała drzewo. Hmm. Szalone. Witam serdecznie. Nasz dąbek obecnie wygląda tak. Tak sobie wypuścił. I powiem tak, ostatnio się fascynuję ogrodnictwem od jakichś dwóch lat i oglądam dużo programów na ten temat, w tym Zielone Pogotowie, gdzie pan Grzegorz powiedział ciekawą rzecz, że można wiek drzewa ocenić po piętrach. I generalnie nie wiem, czy to dotyczy wszystkich drzew, czy tylko owocowych, ale na przykład zobaczmy tutaj. Pierwszy rok, drugi rok, trzeci rok. Ma trzy lata? Ma. Wszystko się zgadza. Tak więc oto moja rozsada pomidorów. Trzeba przypikować. Tu również. A tutaj surprise! Mój batat. Z tym, że to nie powinno tak wyglądać. Bo generalnie wszędzie na YouTubie tak rosną, że tu puszczają takie odnóżki, które się wyciąga i się ukorzenia. A on puścił sobie jedną i koniec. No trudno, wsadzę całego do ziemi i tyle, niech sobie radzi, nie?